Nasze miejsce do spania. Zajeżyste. Polecam.
Też miał być w sumie.
Pogoda będzie jaka będzie. 6 rano. Mamy już za sobą 3 ponad kilometry. Robimy dzisiaj Orlą Perć na szybko. I właśnie jesteśmy w drodze na Świnicę. Mamy nadzieję zrobić trasę, która jest normalnie rozpisana na 12 godzin, a maksymalnie 5. Na razie idzie nam bardzo dobrze. Jak tylko jest możliwość, to biegniemy. A jak są takie schody jak tu, no to się wleczymy. Pod górkę, pyk, pyk, pyk. No więc jesteśmy na Świnicy, ale okazuje się, że cały czas idziemy sobie we mgle. A mgła powoduje, że jest tutaj mokro i skała jest śliska. A teraz parę słów o naszym sprzęcie. Wojciech ma Marelę i to jest coś, co jeszcze w miarę mu się trzyma. Pokaż podeszwę.
No właśnie liczyłem na lepszą przyczepność, ale
Tak, natomiast ja wybrałem się jak zwykle, ha, ha, ha. Oczywiście wiecie w czym. Buty magiczne. Buty magiczne to jest zero dropa, zero amortyzacji i zero przyczepności.
zero podeszwy.
Także tutaj na tej mokrej skale po prostu o, to wygląda w ten sposób, że jest symulacja lodu, więc jest fajnie, ale jest wcześnie rano, nikogo nie ma, są tylko góry i my. Jest bardzo przyjemnie. No i niestety powoli posuwamy się dalej, ponieważ jest cholernie ślisko. No więc wreszcie jest piękna pogoda, czyli delikatne słoneczko przecierające przez chmury. Kozi wierch przed nami. Moje główne przemyślenie dzisiaj to takie, że nie w Tatry na lekko to jest po prostu bajka. To jest zupełnie inne doznania. To jest po prostu czysta przyjemność bez targania jakichś zbędnych kilogramów na sobie.
Tak, potwierdzam.
To jest zupełnie co innego. To szlaki się robi 2-3 razy szybciej niż normalnie napisano. I tętno 120, więc to w ogóle. Znaczy, no byłoby lepsze, gdyby...
Tak.